Antologia czytań słów Boga Wszechmogącego. Sam Bóg jedyny. 3. Autorytet Boga. 2. 6 punktów zwrotnych w życiu człowieka. Każdy napotyka w swoim życiu serię krytycznych punktów zwrotnych. Są to najbardziej fundamentalne i najważniejsze etapy, które determinują los człowieka. Poniżej przedstawiono w skrócie opis tych kamieni milowych, do których każdy człowiek musi dotrzeć w trakcie swojego życia. Narodziny. Pierwszy punkt zwrotny. Miejsce urodzenia, rodzina, płeć, wygląd i moment przyjścia na świat – oto szczegóły pierwszego punktu zwrotnego w życiu człowieka. Nikt nie ma wyboru co do elementów tego punktu zwrotnego. Wszystkie zostały dawno temu predestynowane przez Stwórcę. Nie ma na nie wpływu środowisko zewnętrzne. Żadne czynniki ludzkie nie mogą zmienić faktów, jakie Stwórca określił z góry. Ponieważ narodziny człowieka oznaczają, że Stwórca już wypełnił pierwszy krok przeznaczenia, jaki zaplanował dla tej osoby. Ponieważ z góry ustalił wszystkie te szczegóły, nikt nie ma władzy, aby cokolwiek zmienić. Bez względu na późniejszy los człowieka, warunki narodzin są przeznaczone i pozostają takie, jakie są. Żadną miarą nie ma na nie wpływu czyjś los, ani one nie wpływają na zwierzchnictwo Stwórcy nad czyimś losem. 1. Nowe życie rodzi się według planu Stwórcy. Które elementy pierwszego punktu zwrotnego, czyli miejsce narodzin, rodzina, płeć, wygląd, moment narodzin, może wybrać człowiek? Oczywiście narodziny człowieka to wydarzenie bierne. Rodzimy się bez udziału woli, w określonym miejscu i czasie, w określonej rodzinie, o określonym wyglądzie, stając się mimowolnie członkiem określonego gospodarstwa domowego i spadkobiercą określonego drzewa genealogicznego.
Człowiek nie ma wyboru w tym pierwszym punkcie zwrotnym życia, gdyż rodzi się w środowisku, które ustalił Stwórca w swoim planie. Rodzi się w konkretnej rodzinie, ma określoną płeć i wygląd i w określonym momencie, który jest ściśle związany z biegiem życia danej osoby. Cóż może zrobić człowiek w tym krytycznym punkcie zwrotnym? Już wiadomo, że człowiek nie ma wyboru co do któregokolwiek z elementów dotyczących swoich narodzin. Gdyby nie zamysł Stwórcy i jego przewodnictwo, nowonarodzone na tym świecie życie nie wiedziałoby, gdzie iść albo gdzie zostać. Nie miałoby żadnych krewnych, nigdzie by nie należało, ani nie miałoby prawdziwego domu. Jednak dzięki skrupulatnym przygotowaniom Stwórcy rozpoczyna swoją podróż życiową w miejscu, gdzie może się zatrzymać, gdzie ma rodziców, do którego przynależy i gdzie ma krewnych. W trakcie tego procesu przyjście tego nowego życia jest określone w planach Stwórcy i wszystko, co przyjdzie mu posiąść, będzie dane mu przez Stwórcę. Z bezwolnie unoszącego się ciała bez imienia stopniowo staje się widzialnym ciałem z krwi i kości, namacalnym człowiekiem, jednym ze stworzeń Bożych, które myśli, oddycha, odczuwa ciepło i zimno, będąc w stanie uczestniczyć we wszystkich zwykłych czynnościach stworzenia w materialnym świecie i doznawać wszystkiego, czego musi doświadczać w życiu stworzony człowiek. Określenie z góry przez Stwórcę narodzin człowieka oznacza, że obdarzy on go wszystkim, co potrzebne do przetrwania oraz że człowiek narodzony w ten sposób otrzyma od Stwórcy wszystko, co konieczne do przetrwania. Że od tej pory człowiek będzie żył w innej formie, danej mu przez Stwórcę i podlegającej jego suwerenności. 2. Dlaczego różni ludzie rodzą się w różnych okolicznościach? Ludzie często lubią sobie wyobrażać, że jeśli mieliby urodzić się ponownie, to przyszliby na świat w znamienitej rodzinie. Kobiety wyglądałyby jak królewna Śnieżka i byłyby kochane przez wszystkich, a mężczyźni byliby księciem z bajki, którzy niczego nie potrzebują i mają cały świat na zawołanie. Często zdarza się, że ludzie mają wiele złudzeń co do swoich narodzin i są w związku z tym niezadowoleni, nie znosząc swojej rodziny, wyglądu, płci, a nawet czasu narodzin.
Mimo to nigdy nie zrozumieją, dlaczego urodzili się w określonej rodzinie, ani dlaczego wyglądają tak, jak wyglądają. Nie wiedzą, że bez względu na miejsce urodzenia czy wygląd mają odegrać różne role i wypełnić różne misje w planie zarządzania Stwórcy, a cel ten nigdy się nie zmieni. W oczach Stwórcy miejsce narodzin, płeć i wygląd fizyczny to wszystko rzeczy przemijające. To zbiór maleńkich szczegółów, drobnych symboli na każdym etapie planu zarządzania Stwórcy dla całej ludzkości. A prawdziwy cel i kres podróży danej osoby nie są determinowane przez jej narodziny na żadnym etapie, lecz przez misję, jaką wypełnia w codziennym życiu zgodnie z sądem Stwórcy po zakończeniu jego planu zarządzania. Mówi się, że każdy skutek ma swoją przyczynę i nie ma dymu bez ognia. Podobnie narodziny danej osoby są siłą rzeczy związane zarówno z jej obecnym, jak i poprzednim życiem. Jeśli śmierć danej osoby kończy jej obecny okres życia, to jej narodziny są początkiem nowego cyklu. Jeżeli stary cykl oznacza poprzednie życie danej osoby, to nowy cykl stanowi w sposób naturalny jej obecne życie. Skoro czyjeś narodziny są związane tak z przeszłym, jak i obecnym życiem, to miejsce, rodzina, płeć, wygląd i inne tego typu czynniki związane są z czyimiś narodzinami. Wszystkie siłą rzeczy są z nimi powiązane. Oznacza to, że czynniki związane z narodzinami danej osoby nie pozostają jedynie pod wpływem jej poprzedniego życia, lecz są determinowane przez jej przeznaczenie w bieżącym życiu. To wyjaśnia zróżnicowanie okoliczności, w jakich rodzą się ludzie. Niektórzy rodzą się w rodzinach ubogich, a inni w bogatych. Jedni wywodzą się z pospólstwa, inni mają znamienity rodowód. Jedni rodzą się na południu, inni na północy. Jedni rodzą się na pustyni, inni na terenach obfitujących w roślinność. Narodzinom jednych towarzyszą wiwaty, śmiech i świętowanie, a innych łzy, nieszczęście i rozpacz. Jedni rodzą się, by ich wysoko ceniono, inni, by ich odrzucono jak chwasty.
Jedni rodzą się z pięknymi rysami, inni z brzydkimi. Na jednych miło jest patrzeć, inni są brzydcy. Jedni rodzą się o północy, inni w blasku oślepiającego słońca. Narodziny ludzi wszystkich stanów są określone przez losy, jakie Stwórca dla nich zamierzył. Ich narodziny określają ich losy w życiu obecnym, a także role do odegrania i misje do wypełnienia. Wszystko to podlega suwerenności Stwórcy i jest przez Niego predestynowane. Nikt nie może uciec od przeznaczonego mu losu. Nikt nie może zmienić okoliczności swoich narodzin ani wybrać własnego losu. Dorastanie. Drugi punkt zwrotny. W zależności od rodziny, w jakiej się kto narodził, ludzie dorastają w różnych środowiskach domowych i pobierają różne lekcje od swoich rodziców. Determinuje to warunki, w jakich osoba osiąga dojrzałość, a dorastanie jest drugim krytycznym punktem zwrotnym w życiu człowieka. Nie trzeba dodawać, że ludzie także nie mają wyboru w tym punkcie. Jest on również ustalony i z góry zaplanowany. 1. Okoliczności dorastania wyznacza Stwórca. Człowiek nie może wybrać ani ludzi, ani czynników, pod których wpływem dorasta i odbiera edukację. Nie może wybrać, jaką wiedzę czy umiejętności zdobędzie, jakie nawyki wykształci. Nie ma nic do powiedzenia w kwestii rodziców, krewnych czy środowiska, w jakim dorasta. Zupełnie poza kontrolą człowieka są związki z ludźmi, wydarzeniami i rzeczami w jego otoczeniu, a także ich wpływ na jego rozwój. Kto zatem decyduje o tych sprawach? Kto je aranżuje? Skoro ludzie nie mają wyboru w tej kwestii, skoro nie mogą decydować o tych sprawach sami i skoro nie przyjmują one najwyraźniej kształtu naturalnie, to bez wątpienia formowanie tego wszystkiego spoczywa w rękach Stwórcy. W taki sposób, w jaki Stwórca aranżuje konkretne okoliczności narodzin każdej osoby, aranżuje też oczywiście szczególne okoliczności, w jakich kto dorasta.
Jeśli narodziny człowieka powodują zmiany w ludziach, wydarzeniach i rzeczach wokół niego, wówczas jego dorastanie i rozwój również będą na te elementy oddziaływać. Na przykład niektórzy ludzie rodzą się w ubogich rodzinach, lecz dorastają otoczeni dostatkiem. Inni rodzą się w zamożnych rodzinach, lecz powodują upadek fortun swoich rodzin i dorastają w ubóstwie. Narodziny żadnego człowieka nie podlegają stałej zasadzie. Nikt też nie dorasta w nieuniknionych i stałych okolicznościach. To nie są rzeczy, które człowiek może sobie wyobrazić lub kontrolować. To wytwory jego losu, które są przez ten los determinowane. Oczywiście są one ostatecznie predestynowane do stania się częścią losu danego człowieka przez Stwórcę. Są determinowane przez suwerenność Stwórcy nad losem tegoż człowieka i przez jego plany co do tego losu. 2. Różne okoliczności, w jakich dorastają ludzie, dają początek różnym rolom. Okoliczności narodzin danego człowieka wyznaczają na poziomie podstawowym środowisko i okoliczności, w jakich on dorasta, a warunki jego dorastania są tak samo wytworem okoliczności jego narodzin. W tym czasie człowiek zaczyna uczyć się języka, a jego umysł napotykać i chłonąć wiele nowych rzeczy w procesie ciągłego rozwoju. Rzeczy, jakie dana osoba słyszy na własne uszy, widzi na własne oczy i przyjmuje własnym umysłem, stopniowo wzbogacają i ożywiają jej świat wewnętrzny. Ludzie, wydarzenia i rzeczy, z jakimi ma kontakt, zdrowy rozsądek, wiedza i nabywane umiejętności oraz sposób myślenia, pod wpływem którego pozostaje, jaki jej zaszczepiono czy jakiego ją nauczono, wszystko to będzie ukierunkowywało i oddziaływało na los tejże osoby. Język i sposób myślenia nabywane w okresie dorastania są nieodłączne od środowiska, w którym dana osoba spędziła swoje dzieciństwo. A to środowisko składa się z rodziców, rodzeństwa i innych ludzi, wydarzeń i rzeczy wokoło. Zatem proces rozwoju danej osoby determinuje środowisko, w którym ona dorasta, a także jest uzależniony od ludzi, wydarzeń i rzeczy, z jakimi się styka w tym okresie.
Skoro warunki, w jakich osoba dorasta, są określone ze znacznym wyprzedzeniem, to środowisko, w którym żyje podczas tego procesu, jest także naturalnie ustalone z góry. Nie decydują o tym wybory czy preferencje danej osoby, gdyż rozstrzygające są w tym względzie plany Stwórcy, jego dokładne aranżacje oraz jego suwerenność nad losem tejże osoby. Stąd ludzie, których każdy napotka podczas dorastania i rzeczy, z jakimi się zetknie, są nieuchronnie związane z planowym działaniem i aranżacją Stwórcy. Ludzie nie potrafią przewidzieć tych złożonych współzależności. Nie są w stanie też ich kontrolować ani pojąć. Wiele różnych rzeczy i wielu różnych ludzi ma wpływ na środowisko dorastania i żaden człowiek nie jest w stanie zaaranżować ani zaplanować tak ogromnej sieci połączeń. Żadna osoba ani rzecz poza Stwórcą nie może kontrolować wyglądu, obecności czy zniknięcia najprzeróżniejszych ludzi, wydarzeń i rzeczy. Ta przeogromna sieć połączeń, które kształtują rozwój danej osoby, zgodnie z tym, jak predestynował to Stwórca, tworzą różne środowiska dorastania ludzi i kreują różne role konieczne dla dzieła zarządzania Stwórcy, kładąc solidne, stabilne fundamenty, aby ludzie skutecznie wypełnili swoje misje.